Sygnały rynku, Twoje tygodniowe podsumowanie kluczowych wydarzeń na rynkach dostarczane przez Franklin Templeton. Dzień dobry. W poprzednich odsłonach sygnałów rynku rozmawialiśmy dużo o rynkach, gospodarkach, ale głównie krajów rozwiniętych. Stany Zjednoczone, Europa. Dziś przenosimy się na rynki wschodzące, koncentrując się na rynku długu. Ponownie z nami jest Łukasz Łabędzki, starszy analityk Franklin Templeton Institute, odpowiedzialny właśnie za globalne rynki długu. Ja nazywam się Kamil Mikołajczak, a to są sygnały rynku. Cześć Łukasz.
Cześć Kamil, miło tu gościć po raz kolejny. Dzień dobry wszystkim.
Łukasz, zanim jednak przejdziemy do głównego tematu dzisiejszego odcinka, zróbmy takie trochę nawiązanie do tego, co się wydarzyło w ostatnim tygodniu, bo de facto trochę się działo. Począwszy od zaostrzenia napięć handlowych pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami, mam tu na myśli ten słynny wpis Donalda Trumpa w mediach społecznościowych, który dostaliśmy w piątek, właściwie parę godzin po zakończeniu naszego poprzedniego nagrania.
Tak, to prawda. Donald Trump zagroził nałożeniem dodatkowych stuprocentowych ceł na największą gospodarkę azjatycką, czyli na Chiny. Rynki zareagowały w piątek nerwowo. Największy indeks akcyjny w Stanach Zjednoczonych, S&P 500, spadł o około 2,7%. Natomiast później podczas weekendu Donald Trump łagodził swoją retorykę, co w połączeniu z wypowiedziami bankierów centralnych, a przede wszystkim prezesa Fedu, sugerującym szansę na dalsze obniżki stóp procentowych i trwającym solidnym sezonem wynikowym, pozwalało rynkom akcyjnym stopniowo odbudowywać straty. Natomiast to wydarzenie przypomina nam, że jesteśmy wciąż w okresie podwyższonej zmienności. Rajd na rynku akcyjnym trwa już długo i pewne schłodzenie nie jest niczym nadzwyczajnym. A jak zachowywały się bliższe mi rynki obligacyjne? Od piątku ceny globalnych obligacji skarbowych generalnie wzrastały. Dodam, że nagrywamy ten materiał w czwartek, jeszcze całkiem wczesną porą. A jeśli chodzi o obligacje korporacyjne, to tak jak wspominaliśmy w poprzednim odcinku, ich spready są niskie, mogą być wrażliwe i piątkowe perturbacje doprowadziły do pewnego wzrostu spreadów kredytowych. Natomiast wspominaliśmy też o relatywnej odporności tego rynku i rzeczywiście piątkowa reakcja nawet obligacji korporacyjnych o większym ryzyku kredytowym była zdecydowanie bardziej stonowana w porównaniu do rynku akcyjnego. I wiele wskaźników sugeruje nam, że obawy o jakość kredytową emitentów pozostają niewielkie na rynku publicznym. Tutaj oczywiście mówimy o pewnych przeciętnych tendencjach i nie oznacza to, że wszyscy emitenci są równie zdrowi. Potrzeba aktywnego zarządzania portfelem na tym etapie cyklu wydaje się uzasadniona.
Dzięki, Łukasz, za to szybkie podsumowanie. A teraz kolejny temat, który poruszaliśmy tydzień temu, czyli Francja. Dziś już wiemy, że Francja ma nowego, starego premiera. Pytanie, na jak długo?
Tak, rzeczywiście. Sébastien Lecornu został ponownie nominowany premierem. Jest to dynamiczna sytuacja, którą staramy się monitorować na bieżąco. Z jednej strony ryzyko przyspieszonych wyborów parlamentarnych nam się oddaliło, a z drugiej strony debata budżetowa w parlamencie będzie prawdopodobnie bardzo zacięta i głębsze zmniejszenie deficytu budżetowego wydaje się być wciąż bardzo skomplikowane w aktualnym układzie politycznym.
Dobrze, przejdźmy w takim razie do głównego tematu naszego dzisiejszego odcinka, czyli co dalej z obligacjami Emerging Markets. Temat de facto bardzo żywy wśród naszych klientów, odbieramy sporo telefonów z takimi pytaniami, no i chyba nie bez powodu. To jest najlepiej radzący sobie sektor na globalnym rynku długów.
Tak, to prawda. Obligacje rynków wschodzących radziły sobie bardzo dobrze w tym roku. Stopa zwrotu przekraczająca 15% to imponujący wynik, szczególnie jak na rynki obligacyjne.
To prawda, natomiast po tak silnych wzrostach wielu inwestorów zastanawia się, co dalej. Łukasz, spytam zatem wprost, co dalej z obligacjami Emerging Market?
Wydaje mi się, że przed próbą odpowiedzi na to pytanie warto zrobić krok wstecz i zastanowić się, z czego wynikał tak dobry wynik obligacji rynków wschodzących w tym roku. Ten slajd pokazuje składowe całkowitych stóp zwrotu wygenerowanych przez obligacje rynków wschodzących. I musimy zacząć od tego, że z perspektywy globalnego inwestora klasa aktywów, o jakiej mówimy, czyli dług rynków wschodzących, dzieli się de facto na dwa odrębne segmenty. Pierwszy z nich to obligacje denominowane w walutach twardych, przede wszystkim w amerykańskim dolarze, ponieważ wiele gospodarek mniej rozwiniętych emituje dług również w dolarze. A drugi segment to obligacje denominowane w walutach lokalnych, czyli w polskim złotym, brazylijskim realu czy meksykańskim peso i tym podobne. I komponenty stóp zwrotu dla tych dwóch segmentów się nieco różnią. Jeśli chodzi o dług denominowany w dolarze, to tutaj upraszczając zmiany cen obligacji i kupon, który te obligacje nam regularnie generują, są jedynymi istotnymi czynnikami.
A w przypadku obligacji denominowanych w walutach lokalnych dochodzi nam jeszcze trzeci czynnik, czyli zmiany kursów walutowych i jest to pomarańczowy kafelek na tym wykresie. I to właśnie dzięki niemu, czyli dzięki temu, że waluty rynków wschodzących umocniły się względem dolara w tym roku, obligacje denominowane w walutach lokalnych wygenerowały tak wysoki, bo ponad 15% wynik, co nie znaczy, że obligacje dolarowe radziły sobie słabo. Tutaj mamy również do czynienia z powyżej 10% wynikiem, czyli bardzo solidną stopą zwrotu, jak na rynek obligacji. I jeszcze trzeba dodać, że to, co prezentujemy na tym slajdzie, to stopy zwrotu z punktu widzenia inwestora dolarowego. Natomiast już tłumaczę, dlaczego to jest dobry punkt wyjścia również dla inwestorów zarabiających w polskim złotym. Z prostego powodu. Otóż dla zdecydowanej większości produktów, funduszy, które oferują nam ekspozycję na tą klasę aktywów, walutą bazową jest dolar. Występują jednostki zabezpieczone w polskim złotym. Są one wciąż naszym zdaniem warte zainteresowania, ale o tym pewnie nieco później. Natomiast to zabezpieczenie jest względem waluty bazowej, czyli względem dolara. Innymi słowy, zadaniem produktu zabezpieczonego, czy jak mówimy w żargonie schedżowanego w polskim złotym, jest śledzenie ruchów portfela bazowego, czyli portfela dolarowego.
No, dokładnie tak. Z ust mi to wyjąłeś, Łukasz, i rzeczywiście ten slajd to bardzo dobry punkt wyjściowy do naszej dalszej rozmowy. Natomiast rozumiem, żeby odpowiedzieć na pytanie, co dalej z obligacjami emerging market, warto ustalić, co dalej z każdym z driverów stóp zwrotu tego rynku, czyli co dalej z cenami, kuponami, kursami walutowymi na emerging markets. Łukasz, może zacznijmy w takim razie od początku.
Jasne. I to jest dobry moment, żebyśmy przeszli do kolejnego slajdu, który pokazuje nam rentowności obligacji rynków wschodzących na tle globalnego rynku obligacyjnego. To może rzucić światło na to, co dalej, zarówno z kuponami, jak i cenami tych obligacji. Rentowności to jest miara dochodu, jakie obligacje nam generują. I są one bezpośrednio powiązane z kuponami. I tak jak widzimy na slajdzie, dochód oferowany przez obligacje rynków wschodzących jest wysoki. Szczególnie w przypadku obligacji denominowanych w dolarach, czyli niebieskiej linii, ale jest to również prawdziwe dla obligacji w walutach lokalnych, czyli zielonej linii.
Rentowności obligacji emerging markets zdecydowanie przekraczają to, co oferuje nam szeroki, globalny rynek obligacyjny, czyli czarna przerywana linia. Tym samym, jeśli chodzi o dochód, jeśli chodzi o kupon, o ten komponent stóp zwrotu byłbym relatywnie spokojny. A jeśli chodzi o zmiany cen obligacji, to są one odwrotnością zmian rentowności. To znaczy potrzebujemy spadających rentowności, żebyśmy odnotowali korzystne zmiany cen. Czy jest potencjał na spadki rentowności? Uważamy, że generalnie tak. Ekonomiści oczekują normalizacji inflacji w gospodarkach rozwijających się. Dodatkowo oczekiwany jest wciąż kruchy wzrost gospodarczy i to w połączeniu ze słabnącym dolarem, to w połączeniu z Fedem obniżającym stopy procentowe powinno pozwolić bankom centralnym krajów rozwijających się na kontynuację obniżek stóp procentowych i to powinno sprzyjać spadającym rentownościom. A tym bardziej, że fundamenty wielu gospodarek rozwijających się poprawiły się i kłopoty, które doskwierały obligacjom rynków rozwiniętych, o których też rozmawialiśmy, jak na przykład obawy fiskalne, one w mniejszym stopniu dotyczą krajów emerging markets, a jednak tak jak wspominaliśmy, jakby ten rajd na obligacjach rynków rozwijających się jest już w zaawansowanym stadium i zaczynamy być nieco bardziej selektywni. Widzimy większy potencjał w wybranych regionach, a mniejszy w innych. A na przykład wybrane kraje Ameryki Łacińskiej wydają się być interesującym kierunkiem ze względu na wysokie rentowności, zarówno w ujęciu nominalnym, jak i realnym, czyli skorygowanym o inflację. W naszym regionie, czyli Europie Środkowej, również widzimy okazje inwestycyjne.
Dzięki, Łukasz, to już dużo rozjaśnia, ale został nam de facto ostatni czynnik, czyli kursy walutowe, a tak naprawdę co dalej z dolarem. Jest to bardzo ważne dla długu emerging markets w walutach lokalnych, ale również ważne przy podjęciu decyzji hedge'ować czy nie hedge'ować to ryzyko walutowe. Co możemy powiedzieć na temat dolara? Co możesz ty nam powiedzieć na temat dolara?
To zacznijmy od tego, co obserwowaliśmy w tym roku na dolarze i osadźmy to w historycznym kontekście. Wydaje mi się, że to jest dosyć istotne i tutaj mamy wykres, który przedstawia nam tegoroczne zachowanie dolara i jest to czerwona linia na tle historii, począwszy od roku 1971. Dolne ograniczenie szarego, zacieniowanego obszaru to jest najgorszy rok dla dolara od 1971 roku, a będąc precyzyjnym, to jest piąty percentyl, jako że odrzucamy najbardziej ekstremalne obserwacje. Górne ograniczenie tego szarego przedziału to jest 95. percentyl.
No i tak jak widzimy, zachowanie dolara w tym roku było bliskie najgorszym latom, patrząc na bardzo długą historię indeksu dolara. To oznacza, że dużo jest już w cenach i pewne odbicie nie byłoby dla nas zaskoczeniem. Natomiast pomimo tego, że nasze przekonanie jest na tym etapie mniejsze, wciąż dostrzegamy wiele aspektów przemawiających za dalszym osłabieniem dolara. Wśród nich jest wznowiony cykl obniżek stóp procentowych przez Fed, który oczekujemy, że będzie kontynuowany, oraz przetasowania w globalnych portfelach inwestycyjnych, gdzie inwestorzy zaczynają poszukiwać okazji inwestycyjnych również poza Stanami Zjednoczonymi i w większym stopniu zaczynają zabezpieczać ryzyko walutowe dotyczące dolara.
No dobrze, to podsumowując, dług rynków wschodzących w walutach twardych czy lokalnych?
Na tym etapie myślę, że miks powinien dobrze zdać egzamin. Zarówno dolarowe, jak i lokalne obligacje rynków rozwijających się stanowią ciekawy element dywersyfikujący tradycyjny portfel obligacyjny. Jednak wciąż skłaniamy się ku przeważaniu długu w walutach lokalnych. W przypadku inwestorów zarabiających w złotówce, jeśli ktoś nie ma silnego przekonania, że dolar będzie rósł, myślę, że warto rozważyć jednostki zabezpieczone w polskim złotym. To zawsze jedno ryzyko, ryzyko zmian kursu złotówki wobec dolara mniej na naszej głowie.
Dokładnie tak. Takie, że tak powiem, jednostki z zabezpieczonym ryzykiem walutowym znajdzie się w naszej ofercie. Łukasz, ja bardzo dziękuję Ci za kolejne fajne spotkanie i zapraszam Was serdecznie na kolejne sygnały rynku. Za kolejny tydzień, tym razem wraca Łukasz Kałwak, więc będziemy mówić więcej o rynkach akcji. Dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, Kamil. Do zobaczenia.